Dlaczego to, co zrobił jutro Fed, nie ma dla mnie znaczenia? Na jakie dane tak naprawdę powinniśmy zwracać uwagę? Co ja aktualnie robię ze swoimi kryptowalutami? Jakie mam pozycje? To i wiele więcej w dzisiejszym filmie. To będzie naprawdę taki gruby materiał. Przekażę wam, myślę, takie najważniejsze, kluczowe, przynajmniej dla mnie informacje. Mam nadzieję, że dla was też. Pogadamy sobie o cykliczności Bitcoina, osiemnastoletnim cyklu, o cyklu globalnej płynności oraz wiele więcej. Myślę, że to będzie naprawdę ciekawe, dlatego żeby już nie przedłużać, zapraszam do subskrypcji oraz do oglądania. Treści na tym kanale mają charakter edukacyjny i nie stanowią porady inwestycyjnej. Inwestowanie w kryptowaluty wiąże się z wysokim ryzykiem, a decyzję podejmujesz na własną odpowiedzialność. Ok, zacznijmy może od tego tematu najbardziej grzanego, czyli o obniżkach stóp procentowych w Stanach. W internecie aż huczy, każdy o tym gada, dlatego przegadajmy sobie to szybko. Myślę, że to mimo wszystko jest dosyć ważne. Nie o tyle, co wydarzy się jutro, no bo gdy ja to nagrywam, jest szesnastego września, decyzja będzie jutro, siedemnastego września, ale bardziej w długim terminie, moim zdaniem jest to bardzo ważny element odnośnie osiemnastoletniego cyklu, ale o tym pogadam troszkę później. No jak widzicie, tutaj mamy dziewięćdziesiąt sześć procent szans, lekko ponad, to się tam ciągle zmienia, na obniżki o dwadzieścia pięć punktów bazowych, no i cztery procent na obniżkę o pięćdziesiąt punktów, czyli nie chodzi tutaj o to, czy obniżki będą, tylko o ile, tak? Wiele osób uważa, że będzie sell the news, no i faktycznie jest to możliwe, tak? Dlatego, że jeżeli spojrzymy sobie na wykres aktywów, nie tylko Bitcoina, ale również giełdy, no to ona rosła razem z rosnącym prawdopodobieństwem obniżek tych stóp, no i gdy w końcu to się wydarzy, może być faktycznie realizacja zysków osób, które zagrywały pod to wydarzenie. Może, ale nie musi, no bo jeżeli na przykład zaskoczą, obniżą o pięćdziesiąt punktów, moim zdaniem powinno się to wydarzyć, ale e, czy tak się wydarzy? No widzicie, cztery procent szans na to jest. E, dlaczego moim zdaniem powinno zostać obniżono o pięćdziesiąt punktów? Bo moim zdaniem Fed robi to, co zwykle, czyli reaguje za późno. Jeżeli spojrzymy sobie na ostatnie dane o gospodarce w Stanach Zjednoczonych, no to zobaczcie, że tutaj miejsc pracy, spodziewaliśmy się nowych miejsc pracy siedemdziesiąt pięć tysięcy, było dwadzieścia dwa tysiące i to nie są pierwsze takie dane. Wcześniej była korekta danych, tam w ogóle taki bałagan się troszkę zrobił, ale generalnie tak skracając już to, no gospodarka Stanów Zjednoczonych jest no, w kiepskim stanie, tak? Te tutaj bezrobocie i tak dalej, zatrudnienie, bardzo kiepsko to wygląda. No i Fed oczywiście reaguje na te dane, ale moim zdaniem, obniżając te stopy teraz, tak, ale moim zdaniem, no można było przewidzieć, że te zatrudnienie spadnie, bezrobocie będzie rosło już wcześniej, bo tak długo trzymane wysokie stopy procentowe po prostu doprowadzają do tego, oni czekali jakby na kolejne potwierdzenia. No i moim zdaniem po prostu Trump słusznie nazywał Powella mister Too Late. Ale dlaczego o tym mówię? Dlaczego to jest takie ważne? No bo moim zdaniem to po prostu potwierdza nam fakt, że osiemnastoletni cykl znowu się powtórzy, no bo musicie wiedzieć, że według tego cyklu, osiemnastoletniego cyklu, jakby koniec fazy wzrostowej zakończy się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, no i czeka nas recesja. I dlaczego o tym mówię akurat teraz odnośnie tej reakcji Fedu?
No bo musicie wiedzieć, że w poprzednich cyklach, tak swoją drogą jeszcze szybko dodam, ja stworzyłem film o osiemnastoletnim cyklu, teraz tak pobieżnie powiem tak na szybko, ale jeżeli was ten temat ciekawi, jesteście ciekawi, co to jest ten osiemnastoletni cykl, dlaczego to jest takie ważne, tym bardziej, że jesteśmy u schyłku tego cyklu, tak? Że jesteście ciekawi, co robić, co to jest ten osiemnastoletni cykl, jak to zrozumieć i tak dalej, no to w tym filmie to wszystko tutaj omówiłem, omówiłem przykłady historyczne, omówiliśmy sobie tutaj cały jeden cykl, a nawet dwa, krok po kroku, co się działo, jak reagował Fed i tak dalej, wszystko tutaj przeanalizowałem, stworzyłem taki film, no i też nałożyłem to wszystko na aktualną sytuację. Moim zdaniem warto jest ten film obejrzeć, tym bardziej, że jest to najpopularniejszy film aktualnie mój, już prawie pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, wielkie dzięki za to, serio. Ale wracając, Fed reaguje moim zdaniem za późno i za późno obniża te stopy. Zresztą mogliście zauważyć, że długo odwlekali to, już ludzie liczyli, że wcześniej to będzie cięte. No i w poprzednich cyklach było dokładnie tak samo, czyli obniżali stopy dopiero gdy jakby gospodarka Stanów była w opłakanym stanie, już były naprawdę mega złe tutaj dane, które są tak samo teraz. Obniżali te stopy właśnie tutaj już na samej górze, rynki jeszcze rosły, wszystko jeszcze rosło, ale obniżali je pomału, właśnie zbyt późno, no i gdy przyszła recesja, były spadki, wszystko po prostu spadało, no to wtedy te stopy szybciutko cięli w odpowiedzi na ten kryzys, aby ratować gospodarkę. Już cięli te stopy szybko do zera praktycznie, a wcześniej właśnie zwlekali. I tak było podczas kryzysu w dwa tysiące ósmym, w latach dziewięćdziesiątych, siedemdziesiątych, pięćdziesiątych było za każdym razem praktycznie tak samo. Fed reagował właśnie za późno, za nisko te stopy obcinali tutaj, czekali dopiero, czekali, zwlekali, co doprowadzało właśnie do recesji. Moim zdaniem serio jest to bardzo ciekawe. Jeszcze raz zapraszam was do obejrzenia sobie tego filmu. Ja na Telegramie także często dodaję wpisy o osiemnastoletnim cyklu, jakieś ciekawostki, także do Telegrama także was zapraszam, link macie w opisie. Mówię wam o tym dlatego, że osiemnastoletni cykl jest dla mnie teraz kluczowy, dlatego że on się pokrywa z cyklem Bitcoina oraz cyklem globalnej płynności, ale do tego przejdziemy za chwilę. No bo zobaczcie, tutaj mamy nałożoną cykliczność Bitcoina na wykres Bitcoina. To może troszkę chaotycznie wygląda, ale to tak naprawdę jest bardzo proste. Mamy tutaj halving, tutaj na przykład jest trzeci halving i ten halving rozpoczyna nam wzmożone wzrosty, które trwają około tam pięćset pięćdziesiąt dni, pięćset trzydzieści, a później mamy rok bessy, rok spadków, od dołka spadków do kolejnego halvingu liczymy tutaj okres akumulacji, tak samo około pięćset trzydzieści dni, no i halving kolejny rozpoczyna nam fazę wzmożonych wzrostów. To się powtórzyło już raz, drugi i trzeci raz. Od pierwszego halvingu liczymy cykliczność, no i aktualnie jesteśmy w tej fazie właśnie wzmożonych wzrostów, no i nie ma co ukrywać, że jesteśmy już u schyłku tego cyklu wzrostowego i według cyklu Bitcoina właśnie ten cykl wzrostowy i bessa powinien rozpocząć się gdzieś pod koniec tego roku, z początkiem przyszłego, czyli zauważcie, że cykl osiemnastoletni mówi o recesji w przyszłym roku, a cykl Bitcoina mówi o bessie w przyszłym roku albo pod koniec tego.
Gdyby tego było mało, no to cykl Bitcoina to nie jest taki przypadek z tymi halvingami, że one są tutaj, no bo zobaczcie, że jeżeli nałożę cykl Bitcoina na wykres S and P pięćset, co nie ma tak naprawdę sensu, tak, no bo co mają halvingi do jakby S and P pięćset i tak dalej, no nic nie mają, ale zauważcie, że to się wszystko pokrywa, tak, tutaj mieliśmy halving, przyszły wzrosty, przyszła bessa na Bitcoinie, no to była bessa na S and P, akumulacja, no i wzmożone wzrosty, zobaczcie, że to po prostu działa. Dlaczego działa? No bo halvingi i cykl Bitcoina to nie jest przypadek, że te halvingi są w takich miejscach. Satoshi Nakamoto tak to wymyślił, że to się łączy z cyklami koniunkturalnymi, a te bazują na globalnej płynności. O globalnej płynności także bardzo często mówię, no i teraz nie powiem nic nowego, jak to, że globalna płynność dalej rośnie i dalej rośnie z własnym cyklem. Tutaj na czerwono mamy cykl globalnej płynności, na czarno właśnie globalną płynność. No i jak możecie zauważyć, szczególnie w ostatnim czasie, ale ogólnie tutaj jest od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego, no trzymamy się tego cyklu. Aktualnie globalna płynność jeszcze rośnie. Tutaj mam bardziej aktualny wykres, zobaczcie, że cały czas tutaj rośniemy, ale cykl globalnej płynności także ma swój koniec pod koniec tego roku lub początek przyszłego. Tak samo tutaj zobaczcie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty, zobaczcie, jak długo jest to w ogóle mierzone. Czyli zobaczcie, mamy osiemnastoletni cykl, który mówi nam o tym, że w przyszłym roku będzie recesja, kryzys. Cykl Bitcoina, który mówi nam o tym, że pod koniec tego roku lub z początkiem przyszłego będzie bessa. No i cykl globalnej płynności, który mówi nam tak samo o tym, że pod koniec tego roku lub z początkiem przyszłego czekają nas gorsze czasy. Ale tutaj, żeby tak nie straszyć, no to końcówki cykli wzrostowych mają też y, jeden plus, mianowicie charakteryzują się największymi wzrostami. Z tego też powodu nie uważam, aby to był koniec cyklu Bitcoina, aby to już była bessa, no bo po prostu bessy nie wyglądają w taki sposób, że coś tam sobie lekko spada, mamy odbicie i tak dalej. Jeżeli przychodzi bessa, no to sami zobaczcie, rura w górę, a później rychłe spadki. I zobaczcie, że mimo, w poprz- że w poprzednim cyklu tak samo tutaj mieliśmy jakieś pod koniec zawirowania, boczniak i tak dalej, to mimo wszystko pod koniec była jeszcze ostatnia laga w górę i moim zdaniem taka laga w górę jeszcze nas tutaj czeka i moim zdaniem Bitcoin jeszcze urośnie. Ale nie ma co się łudzić, że jesteśmy w ostatnim etapie cyklu, nie jesteśmy w stanie przewidzieć tego, kiedy ten cykl się dokładnie kończy. Możemy tak mniej więcej. Ja tak myślę, że listopad to już maksymalnie, już nie chcę mieć w ogóle kryptowalut, mimo że ten cykl może trwać nawet do stycznia i dalej ta cykliczność będzie zachowana, no bo to jest wszystko takie mniej więcej. Ale patrząc na to, że no cykl wzrostowy trwa półtorej roku, tak, no pięćset trzydzieści dni, no to kurczę, taki plus minus miesiąc, dwa miesiące i tak jest spoko, tak, no bo już tutaj, jeżeli ktoś grał z cyklicznością, to powinien być zarobiony w tym momencie. Także, także oczywiście ja swoje bagi takie, które uśredniałem tutaj, gdzieś kupowałem dawno temu, już sprzedaję, bo dla mnie to nie ma dużego znaczenia, czy sprzedam bitcoina po sto szesnaście, czy po sto trzydzieści, no bo kupowałem go tutaj po trzydzieści, po piętnaście nawet tysięcy, tak? Także już go pomału sprzedaję, robię takie D C A out, krok po kroku po prostu go sobie sprzedaję, tak jak go kupowałem, krok po kroku, tutaj uśredniałem cenę, tak uśredniam cenę sprzedaży. Ethereum także delikatnie sprzedaję, no bo mam je już od dawna, a nie ma co mówić, fajnie nam tutaj wzrosło, mimo że ja uważam, że wzrośnie jeszcze więcej.
I mimo że jesteśmy już właśnie pod koniec cyklu i zaraz wam powiem dokładnie o moich pozycjach, ale zanim o tym, to tylko przypomnę o trwającej promocji na BitGet, w której możecie zgarnąć dwadzieścia U S D C. Normalnie do wypłaty wystarczy, że zrobicie pierwszą wpłatę w wysokości co najmniej stu dolarów. Tutaj macie więcej szczegółów. Co ważne, aby to działało, no to musicie założyć konto z mojego linku, który znajdziecie w opisie. Warto jest to zrobić, dlatego że mając BitGet z mojego linku będziecie mieli niższe opłaty oraz załapujecie się na bonus tradera. Jest to taka akcja, w której ja oddaję wam część zysku z afiliacji. Po prostu wy sobie korzystacie z giełdy, normalnie tam kupujecie, sprzedajecie, gracie na futures i tak dalej. No i ja za wasz obrót wynagradzam was w postaci U S D T. Co miesiąc rozdaję wam po prostu krypto. Możecie zgarniać co miesiąc i to nie jest jednorazowe. Każdego miesiąca możecie zgarniać dwieście U S D T. Być może te nagrody niedługo jeszcze zwiększę. Także serio warto, link macie w opisie. Ok, jeżeli o mnie chodzi, no to ja tutaj w dalszym ciągu e, wzoruję się tym wzniesieniem Fibo na Bitcoinie, tutaj od tego dołka do szczytu i zobaczcie, że w tym miejscu, tutaj na tym poziomie to jest zero trzysta osiemdziesiąt dwa Fibo, odpalałem sobie longa, o czym pisałem wam na Telegramie, że w tym miejscu mam zlecenie, no i to zlecenie mi złapało, to też wam dawałem znać, że mi złapało i że przechodzę na break even, czyli po prostu ustawiam sobie stop lossa na miejsce wejścia, tak też zrobiłem, no bo wiecie, kurczę, ja uważam, że Bitcoin faktycznie może polecieć nawet tak w krótkim terminie po sto dwadzieścia, ale są takie niepewne teraz, niepewna jest taka sytuacja właśnie odnośnie tych stóp procentowych i tak dalej, tego wolę się zabezpieczyć. To, na co ja bardzo zwracam uwagę, no to linia trap. Linia trap no to jest po prostu linia, która pokazuje nam średnią cenę zakupu krótkoterminowych inwestorów, a musicie wiedzieć, że krótkoterminowcy wyprzedają się ze stratą. Co możemy sprawdzać sobie na przykład na tym wskaźniku? Zobaczcie, oni cały czas byli tutaj pod wodą, sprzedawali ze stratą bitcoina, aktualnie są gdzieś na zero, więc jeżeli dobijamy do tej linii i oni, jeżeli oni są gotowi sprzedawać ze stratą, no to co dopiero na lekkim plusie albo na zero, tak? No to tym bardziej będą wyprzedawać, no i ciężko może być ten poziom linii trap przebić. Jeżeli tą linię przebijemy, zamkniemy się ponad nią, to moim zdaniem te sto dwadzieścia to leciutko. No chyba że faktycznie będzie jakiś duży sell the news, mega tam rynek nam się zawali jutro, no to może być różnie. Wtedy mam zlecenie tutaj aż na Bitcoinie na sto cztery tysiące, to jest ten najniższy poziom Fibo. Być może będę łapał też tutaj wyżej, będę próbował na sto osiem, no bo zobaczcie, tutaj reakcja była bardzo często na tym poziomie. W ogóle to wzniesienie Fibo już <laughs> długo z niego korzystam, naprawdę fajnie się to sprawdza. W każdym razie już w longu jestem, fajnie mi to udało się złapać, bo od tego poziomu idealnie się odbiliśmy, no ale właśnie jestem na break even, żeby już nie ryzykować. Jeżeli chodzi o Ethereum, na razie w longu ani w shorcie nie jestem. Ethereum nam tutaj spada, ale zobaczcie, że i tak jesteśmy fajnie tutaj wysoko. Na Ethereum także mam zlecenie tutaj na tym ostatnim poziomie, to jest trzy tysiące siedemset okolice. Co jest też ciekawe, no to krótkoterminowcy wyprzedają ze stratą, a w tym samym czasie duże portfele, grubasy cały czas kupują, szczególnie tutaj Ethereum. Zobaczcie, jak duże te poziomy są. To są te niebieskie linie tutaj, no to pokazują nam, jak duże te zakupy są. No i zobaczcie, że cały czas tutaj jesteśmy blisko rekordów.
No i tak, poza tym posprzedawałem troszkę właśnie Bitcoina, Ethereum, troszkę altcoinów posprzedawałem w razie, gdyby to faktycznie mega tutaj spadło, no to sobie odkupię taniej. No i wiecie, jak to jest, często piszecie, że ale analiza albo góra, albo dół. No to ja wam powiem tak, w krótkim terminie nie mam pojęcia, bo możemy, może być tutaj korekta, faktycznie jutro ten sell the news, nie da rady tego przewidzieć, ale dla mnie w średnim, w długim terminie, tam miesiąc, dwa miesiące, no to góra. Dlaczego góra? No po pierwsze cykliczność, która wskazuje, że już jesteśmy przy końcu cyklu, a cykle nie kończą się nudą, tylko szczytem euforii, którego akurat nie ma jeszcze. Fajnie, bo cykl Bitcoina właśnie łączy się z osiemnastoletnim cyklem, który mówi to samo, że pod koniec jest pompa. Cykl płynnościowy mówi to samo. Co do cyklu globalnej płynności jeszcze, no to zobaczcie, tutaj nałożyłem globalną płynność na Bitcoina, ale to jest przesunięte o sto osiem dni, no bo Bitcoin, ogólnie rynki reagują z opóźnieniem na wzrost globalnej płynności, a zobaczcie, jaka to jest korelacja. No i zobaczcie, że globalna płynność cały czas tutaj rośnie. Aktualnie mamy A T H, najwyższy poziom, tak, cały czas tutaj, tutaj była lekka zadyszka, ale ogólnie jesteśmy jeszcze wyżej. No i Bitcoin powinien na to zareagować. Samo wskaźnik Big Guy, zobaczcie, mieliśmy największy tutaj sygnał od roku tak naprawdę. No i moim zdaniem ta, ten wzrost to nie jest jeszcze pełna reakcja na to. Tak swoją drogą, jeżeli chcecie mieć ten wskaźnik Big Guy, linię trap oraz ten mój wskaźnik cykliczności, no to to wszystko macie na Telegramie. Link macie w opisie, dołączacie sobie do Telegrama, klikacie przypiętą wiadomość, klikacie tutaj darmowe wskaźniki. To was przenosi do takiej strony, no i tutaj macie te wszystkie wskaźniki. Macie opis każdego z nich, link, a nawet film, wideo nagrałem opisujący taki wskaźnik. Nie do wszystkich jest, do tych, do których uznałem, że potrzeba. Ja tak staram się wybierać najbardziej te przydatne, a na samej górze macie moje wskaźniki, właśnie cykliczność oraz wskaźnik C O T, który mówi nam o tym, czy instytucje longują, shortują, także taki wskaźnik stworzyłem. Wszystko jest za darmo, link do Telegrama w opisie. No i tak podsumowując to wszystko, ja uważam, że Bitcoin, Ethereum, altcoiny jeszcze powinny wzrosnąć. To też by tak pasowało, wiecie, ogólnie grubasom, tak, żeby ulicę zapakować w krypto, w altcoiny i później dopiero spuścić po prostu, doprowadzić do bessy, aby oni potracili po prostu, no aktualnie ulicy jeszcze nie ma, muszą ich przyciągnąć. To jest takie trochę martwiące, że faktycznie ulica już powinna być na rynku, ale moim zdaniem narracja na rynku tak szybko potrafi się odwrócić, że tutaj miesiąc czy dwa <laughs> miesiące to naprawdę możemy być w zupełnie innych okolicznościach. Czyli tak jak mówię, no zgodnie z cyklicznością jesteśmy przy końcu, już dobrze jest zabierać jakieś zyski, no bo nigdy nie wiadomo, ja też mogę się po prostu mylić, mogę nie mieć racji, tak, muszę brać to pod uwagę, dlatego już wyprzedaję, ale nie ukrywam, że liczę tutaj na więcej, że jeszcze tutaj szczególnie właśnie altcoiny wzrosną. Myślę, że Bitcoin jeszcze spokojnie tutaj pobije nam A T H, Ethereum zresztą tak samo. Nie wiem, co będzie jutro, nie mam pojęcia, jeżeli wszystko pospada, będzie jakaś duża korekta naprawdę, no to myślę, że jeszcze się tutaj obkupię, szczególnie w altcoiny będę wchodził, a jeżeli nie będzie korekty, będzie pompa, no to będzie rosło to, co już mam, ewentualnie będę próbował rozgrywać rynek. O tym wszystkim na sto procent poinformuję was na Telegramie, co będę kupował, co będę rozgrywał. Tam zawsze wam daję takie info, dlatego wbijajcie do mnie do Telegrama.
Pamiętajcie też o tej promocji na BitGet, wszystkie linki macie w opisie. Dzięki za dzisiaj, dajcie znać, co wy robicie, co wy myślicie, czy gracie z cyklicznością, czy macie jakieś swoje strategie. Dajcie znać w komentarzu. Dzięki za dzisiaj, do następnego, cześć, cześć.